Czy skoro to leczenie jest już tak zindywidualizowane, czy każdy pacjent może liczyć na to, że dobierze się mu taki schemat leczenia, który będzie idealnie odpowiadał na jego potrzeby?
Na dzień dzisiejszy, jak przeprowadzimy dobrą, zaawansowaną diagnostykę molekularną oraz immunologiczną, w dużej liczbie przypadków takie leczenie jest oczywiście dobierane. Ale proszę pamiętać, że u części tych chorych nie zidentyfikujemy żadnego wariantu molekularnego i wtedy nie możemy go leczyć. Na część wariantów molekularnych, które są wykrywane w takich wielogenowych panelach, bo my robimy standardowo taki panel około 20 kilka genów, a są panele, które robią kilkaset albo nawet kilka tysięcy. Tyle, że nawet jak coś znajdziemy, to na to na razie nie ma żadnego leku. Albo są leki w ramach badań klinicznych. Tak więc my zawsze dobieramy tak zwany optymalny sposób postępowania, mając również na uwadze możliwości skorzystania z udziału chorych w badaniach klinicznych, bo to są metody, które pozwalają nam tak zwany wcześniejszy dostęp przedrejestracyjny do określonego efektywnego leczenia.